Ring wolny, runda pierwsza na ringu niebieskim.
I rozpoczął się pojedynek pomiędzy Adrianem Swoboda, Kaczor Box Team Wałbrzych, a Konradem Bystroniem 06 Kleofas Katowice. Zawodnik z Wałbrzycha, wyższy, ale piękna akcja Bystronia, zaskoczył ciosem na górę prawym prostym swojego przeciwnika. No troszkę na oślep teraz zaatakował Bystroń. Swoboda tutaj mógł pokarać reprezentanta 06 Kleofas Katowice jakąś kontrą.
Ring wolny, runda druga na ringu zielonym.
Ładna akcja Bystronia z odchylenia prawa kontra. Ani jeden, ani drugi tutaj nie chce ustąpić pola. Swoboda również dzielnie stawia opór tutaj swojemu przeciwnikowi.
Bardzo wyrównany pojedynek w pierwszej rundzie.
Na ringu niebieskim
Żaden z zawodników nie uzyskał jakiejś zdecydowanej przewagi.
Konradem Bystroniem, Globalem Katowice i Adrianem Swobodą Kaczor Box Team. Do kolejnej walki przygotują się Sebastian Łapiński, Pomorzanin Toruń i Tomasz Michelus, Sokół Piła. Natomiast na ringu zielonym kolejna walka to będzie pojedynek, w którym zmierzą się Mateusz Kowalczyk, Kaczor Gliwice i Piotr Sienkiewicz, Gwardia Warszawa. Będzie to pierwszy pojedynek wagi półciężkiej. Ring wolny, runda druga na ringu niebieskim.
I rozpoczynamy drugą rundę pojedynku pomiędzy Adrianem Swobodą a Konradem Bystroniem. No sprytniejszy w tych akcjach tutaj jest Konrad Bystroń na początku drugiej rundy. Potrafi zaskoczyć rywala jakąś przemyślaną akcją. I kolejny prawy prosty ląduje na głowie reprezentanta Dolnego Śląska.
Ring rundy na ringu czerwonym, w narożniku czerwonym Łukasz Szczepan Szczecin, w narożniku niebieskim Paweł Lichlar, Legia Warszawa. I w sekundach w czarnej koszulce warszawskiej Legii dwukrotny medalista olimpijski pan Kazimierz Szczerba. Przywitajmy go wielkimi oklaskami. W narożniku czerwonym sekunduje trener kadry województwa zachodniopomorskiego, trener klubu Wyższowo Szczecin Jarosław Kowalski.
Piękny prawy prosty nad lewą opuszczoną ręką. Wyprowadza Bystroń i trafia bardzo mocno Swobodę. No nie, niemniej jednak tutaj Swoboda
Ring wolny, runda trzecia na ringu zielonym.
bardzo No trzeba przyznać, mocna, mocna walka. No zabawna sytuacja tutaj. Swoboda przewrócił się po ściągnięciu Bystronia. I koniec drugiej rundy. W dalszym ciągu tutaj każdy jeden ma z tych dwóch zawodników szansę na zwycięstwo. I myślę, że decydującym czynnikiem będzie tutaj runda trzecia. Zawodnik z Dolnego Śląska w czerwonym narożniku no, prezentuje cechy, które jego trener Zenon Kaczor mu na pewno dobrze wpaja, jak również Konrad Bystroń ze swoim trenerem Michałem Strogi również prawidłowo odrabia zajęcia treningowe i tutaj no, jesteśmy świadkami naprawdę świetnej walki. Jeszcze parę.
Ring wolny, runda trzecia na ringu niebieskim.
O długie wyczekiwania z początkiem trzeciej rundy. Tutaj Bystroń przestrzelił tym prawym prostym. Ale teraz przepiękny prawy prosty nad lewą ręką Swobody trafia Bystroń swojego przeciwnika. No tutaj powinien Bystroń wykonać jeszcze kilka akcji, żeby podkreślić swoją lepszą dyspozycję w rundzie trzeciej.
Osiągnięcie piątego sekundy już waga półciężka. Do kolejnej walki zapraszam Mateusz Chicago Gliwice, Piotr Sienkiewicz, Gwardia Warszawa.
No aktywniejszy na pewno Bystroń z początkiem trzeciego starcia. Swoboda tutaj swoim zachowaniem
Kolejny pojedynek
zdradza jakieś słabości kondycyjne. No tutaj
sędzia Tadeusz
kolejny upadek na materingu Swobody bez konsekwencji liczenia.
Tomasz Kotela.
Przełamał Bystroń opór Swobody i tutaj teraz już widać, że no demoluje wręcz swojego przeciwnika. Tak jak mówiłem, tutaj trzecia runda, kto lepiej wytrzyma kondycyjnie ten pojedynek, ten na pewno zostanie jego zwycięzcą. A w trzeciej rundzie boksuje tylko Konrad Bystroń. Swoboda jak może, tak się stara utrudniać mu wszelakie akcje. No jeszcze tu ma parę sekund odpoczynku. Zafundowane przez sędziego
2-1 zwycięża Michał Durkacz, tor trzeci.
ringowego. Zakrwawiona twarz Swobody, nie wiem, tam jakaś chyba drobna kontuzja pod okiem, rozcięcie czy coś.
Przed nami pierwszy pojedynek
Lekko krwawi. Przepiękna akcja teraz z rotacji Bystroń tak przepuścił ten atak.
czerwonym
Taki, no powiedzmy sobie szczerze, nieprzygotowany przez Swobodę i lewym hakiem
Chicago Gwardia Warszawa.
ukarał swojego przeciwnika. Koniec pojedynku. Tutaj Konrad Bystroń no udowodnił na pewno swojemu przeciwnikowi
Pojedynek Adriana pojedynku, a do kolejnej walki
w trzeciej rundzie, że
narożnik czerwony
jest zawodnikiem po prostu lepszym i ten pojedynek Konrad Bystroń powinien wygrać.
Sebastian Babiński, narożnik niebieski Tomasz Zimowicz, Sokół Piła. A kolejny pojedynek na ringu niebieskim w ringu poprowadzi pan sędzia Sebastian Śledziński, punktują sędziowie Waldemar Pawlak, Adam Pawełek i Maciej Demel. Ring wolny, runda pierwsza na ringu zielonym.
I za moment poznamy zwycięzcę tego ciekawego pojedynku.
Na ring niebieski decyzją sędziów jednogłośnie
I jednogłośne zwycięstwo Konrada Bystronia, klub 06 Kleofas Katowice.
Dla sympatyków pięściarza z piły na ring niebieski w narożniku czerwonym.